Dzień dobry, dzień dobry. Kto ostatnio oglądał mój nowy odcinek, to widział, że układałem panele podłogowe. Dzisiaj docinam listwy przypodłogowe. I jak mówiłem wcześniej, pokażę Wam swoją ukośnicę Boscha, która ma już blisko 20 lat. Powiem Wam, jakie ma plusy i minusy. Teraz już jest nowszy model, zaraz pokażę, o co chodzi. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać, bo nie mam dzisiaj mikrofonu. Zresztą ostatnio też nie miałem i zobaczcie, to jest moja ukośnica. Ona jest tutaj na takich prowadnicach. Można docinać jej plusy, że można docinać kąt. Zaraz muszę odbezpieczyć. Można docinać kąt aż do 60 stopni. To jest fajne. Można ją kłaść. Jak widać. Tu się chyba odbezpiecza, już nie pamiętam. Jedną ręką sobie nie poradzę. Aha, tutaj jest jakieś zabezpieczenie. Tak dawno nie używałem, że nawet nie wiem, czy teraz jest zabezpieczenie. No i właśnie, musiałem sam teraz zobaczyć, z tym się odbezpiecza, żeby ją położyć po prostu. Do góry, wajcha i lecimy. Trzeba dokładnie na zero ustawić, żeby było po prostu znowu dobrze. Powiem Wam, że tego akurat rzadko używam. Kiedyś tam używałem, ale już dawno nie. Dlatego zapomniałem, jak się to tutaj ustawia. Dobra, to już jest zabezpieczona. Tutaj jest do podnoszenia, do zmieniania kątu. Trzeba tą wajchę przytrzymać palcem. Dość ciężko ona chodzi, ale może to dobrze właśnie, że ciężko chodzi, nie za lekko. Tak ogólnie to wszystko jest dobrze, bo ma silny motor i sobie dobrze radzi z cięciem drewna. 12 cm można nią nawet przeciąć, z tego co się orientuję. Jednym minusem to jest tutaj to. Zobaczcie, tutaj sobie to zeszlifowałem, bo to było prosto i strasznie mi się to zacinało. Teraz nacisnę i zobaczymy. Tu jest elektromagnes. Można elektromagnesem, można też manualnie, jak jest wyłączone, żeby po prostu ją złożyć. To się odciąga i wtedy można to położyć. I właśnie, zobaczcie, to strasznie ciężko chodzi. Ja tutaj to już trochę, to jest tak fabrycznie do dupy zrobione, za przeproszeniem, że to po prostu nie chodzi płynnie, ta osłona. Już nawet myślałem kiedyś, żeby ją ściągnąć. Ale wziąłem, pomyślałem trochę i zeszlifowałem to tutaj i trochę lżej chodzi niż wcześniej, bo wcześniej to było proste. Widzicie, jest przeszlifowane. I to mi się w tej pile najmniej podoba. A tak cała reszta to jest ok. Jest stabilna.
Tutaj można oczywiście odkurzacz podłączyć, jak zresztą w każdej laseru w niej nie ma, bo to jeszcze nie były czasy laserowe. Kiedyś to robili z laserem. Kiedyś z laserem to robili wszystkie badziewne rzeczy, a później przeszło to na profesjonalne narzędzia. Bo pamiętam wszystkie inne rzeczy, właśnie też ukośnice takie były już z laserem, które były dużo, dużo tańsze. I profesjonalne jeszcze wtedy tego nie miały, a teraz w profesjonalnych też to zrobili. Co Wam chciałem pokazać? Widok. Zobaczcie, jaki tutaj jest piękny widok. Jak już tu jestem, to musiałem się z Wami tym podzielić, ponieważ no, widok jest nieziemski. I do tego jeszcze wrzosy kwitną. A pamiętajcie, że mamy grudzień i to 20. Zobaczcie, jeszcze pszczoły ostro po kwiatach chodzą. To akurat mój ojciec i brat by mu się przydały takie wrzosy, by mieli zimowy miód wrzosowy. Fajnie, zobaczcie, pszczółki. No, trochę cieplej się zrobi, a pszczoły od razu oczywiście są w akcji. Tu Wam jeszcze pokażę widok. Są łąki. To jest chyba najładniejszy punkt widokowy w całym Altiute. Zobaczcie na tą krętą drogę. To jest masakra po prostu. Jaka ona jest ładna. Zrobimy lekkie zbliżenie. Naprawdę fajna. To chyba tak dla bajeru zostało zrobione. Kiedyś nawet dronem tutaj robiłem zdjęcia i filmy. Z góry to też wygląda fajnie. Fajny punkt, bo jest tutaj i wschód słońca, i zachód słońca. Także można podziwiać obydwa te zjawiska. Niebo błękitne. Super to wygląda. Dzisiaj to jest około jakieś 10 stopni. Na słońcu nawet jak wyjdzie, to jest dużo cieplej. Ja już tam, ale mi się czerwone tutaj odbija, chyba od tych wrzosów, od szyby. O, teraz już nie, zobaczcie. <laughs> Fajnie. W tą stronę i w tą stronę. Ale czerwieniałem. Tutaj jest trochę lepsze światło. A ja tak, listwy już docięłem, przykleiłem wszystkie listwy na silikon, na te klamry nie stosuję, bo te klamry stuknie się odkurzaczem i listwa odpada. Ja nie chcę tutaj później mieć jakiejś reklamacji. A wiadomo, że jak się nie uszkodzi tej podłogi, to prawdopodobnie będzie służyć przez długie, długie lata, szczególnie w pokoju w sypialni. Woda się nie powinna wylać. No, ktoś może wylać oczywiście wodę, lub może też kaloryfer zacząć ciec, bo to jest akurat dom stary, więc może się też takie coś wydarzyć, no ale to wtedy całą podłogę trafi, wiecie co, i trzeba będzie wymienić. Dlatego też ja listwy przyklejam i mam po prostu już święty spokój. Nie używam też listew w narożnikach, tylko docinam właśnie ukośnicą. No i zobaczcie, tak pozacinałem. Tu oczywiście musiałem taśmą skleić, żeby to się Jak wyschnie silikon, to już wtedy mi nie odejdzie, bo to trochę pracowało. Ściany są strasznie krzywe. Bardzo krzywe. Tu podparłem kofrem. Tutaj także. Tak to wygląda. Tutaj też poprzyklejałem, żeby mi się to po prostu... Jak zastygnie silikon, wtedy będę mógł taśmy poodrywać. No zobaczcie tutaj, jaki jest ten narożnik krzywy. W tym miejscu zacinałem na 40 stopni, <laughs> gdzie normalnie powinno być 45. Tą listwę na 40 dociąłem, żeby wyrównać ją z tą listwą. Ale tak jest, ściany są krzywe, nie będę przecież kuł, a tapeta już jest przyklejona. No nie da się po prostu. Listwa ma swoją twardość i nie da się wygiąć. Musiałyby być gumowe, silikonowe, wtedy by wszędzie ładnie dolegało. W tym miejscu zrobiłem silikon, tak jak umiałem. Nie wyszło też najgorzej. Później taśmę zerwę, jak trochę wystygnie. Teraz się boję, że mi się to zruszy i będzie do kitu. I tak już powoli kończę. Święta zapasem, także dzisiaj jeszcze trochę tutaj popracuję i posprzątam narzędzia. I będzie gotowe. Aha, co muszę jeszcze? Drzwi muszę jeszcze dociąć, jakiś centymetr. Właśnie nie wiem, bo jak kiedyś docinałem piłą, to mi się trochę postrzępił dół. Drzwi są drewniane, stare, takie jeszcze porządne. Chyba będę je heblował. Od jednej strony, później w drugą stronę i mi się wydaje, że oczywiście narysuję sobie wcześniej kreskę i wydaje mi się, że to będzie najlepsza opcja, żeby sobie strugiem ją po prostu zestrugać te drzwi, wtedy mi się nic nie powinno powyrywać, bo jak tą czołgówką wycinałem kiedyś, to niestety się powyrywało. Nie wiem, czy tarcza była za tępa, czy po prostu tak się po prostu robi. No niestety. Trzeba by mieć jakąś super porządną piłę, żeby to elegancko dociąć. Dlatego ja raczej wychylbuję, wtedy nic nie powinno się wydarzyć. Drzwi podstrugane. Za pierwszym razem musiałem je aż 3 razy znosić. Za pierwszym razem, bo robiłem to na zewnątrz, za pierwszym razem 8 mm, za drugim razem 5 mm i później jeszcze sam narożnik musiałem lekko podstrugać. Podłoga jest taka krzywa. No, nic się nie da zrobić. Także trochę się nanosiłem od góry. Z góry na dół i z powrotem po schodach. Co jeszcze dzisiaj zrobiłem? Powiesiłem skrzynkę, ale nie pokażę Wam skrzynki, bo jest na niej nazwisko, więc nie będę później wymazywał. Skrzynka przyszła z Polski, miała być proszkowo malowana, a była po prostu oklejona. Nie jest proszkowane malowanie, tylko oklejone takim wzorem fantazyjnym. Co jeszcze chciałem powiedzieć, ona została zapakowana tylko w karton. Nie było nigdzie na narożnikach żadnego styropianu albo podwójnego kartonu. Po prostu w karton włożona i tak przyjechała. I dlatego też jest trochę pogięta. Będę musiał na Amazonie, już zdjęcia zresztą zrobiłem i będę musiał wyrazić swoją niezadowoloną opinię.
Gdyby skrzynka do mnie należała, na pewno bym ją wysłał z powrotem. A na dzisiaj to już chyba tyle. I ja już kończę. Zaraz jeszcze muszę jakieś zakupy przed świętami zrobić, w ogóle jestem nieogarnięty. Także jeśli byśmy się przed świętami nie widzieli więcej, to życzę Wam zdrowia, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się, cześć i do następnego.